Cześć, cześć, Kuba Woźniak z tej strony.
Klaudia Stawiarska.
Kacperek.
Oczywiście, że jest z nami.
Kapitan.
Jest z nami.
Jest z nami, jak zawsze.
Szef.
Jesteśmy dzisiaj w Puerto de Santiago. Mamy dla Was y, bardzo ciekawą y, do pokazania, tak.
Nieruchomość. Tak, no i pokażemy Wam właśnie fajne mieszkanie, które może być na wynajem wakacyjny. Jest w samym centrum Puerto Santiago z pięknym widokiem.
Można kupić to mieszkanie, ale ono jest też przy okazji właśnie na wynajem wakacyjny, tak jak Klaudia powiedziała.
Tak, można dla siebie lub na wynajem wakacyjny, natomiast no, jest to bardzo fajna, myślimy, inwestycja. Jeśli szukacie czegoś takiego, to polecamy.
Zapraszamy do oglądania.
Pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał,
Lajkujcie, zadawajcie pytania, co chcielibyście wiedzieć.
komentujcie.
Tak, co chcielibyście wiedzieć na temat Teneryfy, czy te, tudzież mieszkań, które są
I już wkrótce pojawią się nowe filmy z różnych okolic, właśnie nierucho- z nieruchomościami, bo wiemy, że to Was bardzo interesuje. Zaczęliśmy od tej strony Alcalá Puerto Santiago, będziemy się poruszać w kierunku północy.
w stronę północy. Tak jest. Zapraszamy, trzymajcie się, pozdrawiamy, heja.
Pozdrawiamy. Ciao!
Ciao.